Jestem dzisiaj w biurze obok. Tu Karolina jest z tyłu, gdzieś tam ją widać. Będę rozkładał dzisiaj regał. Dzisiaj taki dzień organizacyjny. Normalnie to bym wam tego nie nagrywał, bo to jest totalnie nuda. Typu przestawianie rzeczy, przenoszenie, dzwonienie do magazynu, jakaś wtyczka się rozwaliła, która dodawała prezenty, więc cały czas coś.
Zobaczmy, jak panu idzie. A tu w porównaniu jest właśnie to biuro koło nas. Zdecydowanie jest węższe, wiesz? Tutaj niż to nasze.
Tak.
Tak. A to też jest dwuosobowe.
Co tam słychać?
A nic. Przyszłam zobaczyć, co robisz. Rozkręcasz to całe, czy tylko tak?
Tak, całe niestety.
Okej.
On się nie
To może już zacznę coś wywozić.
możesz.
Może te torby.
Zobaczę. W ogóle cała rozwali, jak to odkręcę.
No właśnie, bo to jest pewnie tak wkręcone, już wiesz.
Mhm.
Tak? Przykręcisz?
Niestety to jest metalowa, nie? Są te... Żeby dało się wszystko zabrać ze sobą.
No właśnie, żebyśmy zabrali się też na raz.
Na raz? Gdzie na raz? Na raz do garażu? Nie, na pewno nie.
Nie, nie, do domu.
No to tak.
<laughs> O to mi chodzi, żebyśmy się do domu zabrali na raz. Ja mam dzisiaj ogólnie dzień sprzątania, słuchajcie. Zrobiłam live'a, ale ciężkie tematy były. Ciężkie tematy były, bo Eurowizja, wybory, więc podziały. Później jeszcze inne tam ślubne. O, wychodzę, bo nie słychać. Ślubne i tak dalej, więc ciężkie tematy takie wiecie, no. Ale myślę, że temat sukien ślubnych w ogóle warto będzie pociągnąć w kolejnych podcastach. Namówię moją kumpelę, jak tylko weźmie ślub w tym roku, żeby ze mną usiadła i nagrała ten podcast, bo powiem wam, że no, jakie teksty usłyszała w salonach sukien ślubnych, to w ogóle powinno być karalne dosłownie. Proszę bardzo.
Już wyjazd.
Praca zespołowa, idziemy razem upychać w aucie. Ale od razu luźniej, co? Tylko że teraz trzeba będzie, musisz to złożyć jeszcze w domu.
No ja chcę to sobie ukraść do schowka.
No wiem.
Tą szafkę, bo ona mi się tam idealnie przyda. Jeszcze fajnie, bo ona tutaj na dole ma takie kółeczka, że można wysokością poziomować.
Mhm. Manewrować. Mhm.
Ja mam tam nierówno, więc mi się idealnie przyda. A te szafki już są niedostępne, ona jest fajna, bo jest cała z metalu.
Tak, one są wyprzedane, no. Na Ikei.
Więc bardzo fajna. Nawet te tutaj ma tak wzmacniane metalowe.
Bo dobrze, że w tym WeWorku jest ten wózek. Wszyscy z niego korzystają. Oj, panie!
Oj, panie, co pan?
Tadam! A dziś w WeWorku jest dzień maczy, więc jak teraz będziemy wracać na górę, to wpadam sobie po maczę, słuchajcie. Bo mamy matcha Monday. Matcha Monday. Masz ochotę na maczę?
Nie. Nie mam ochoty na rybę.
Na trawę chyba. No, otwieraj, musisz ten.
Nacisnąłem.
Co wyście tu narobili?
No nic, na razie powiedziałam, Darek przyjdzie, zrobi Tetrisa, bo tutaj nie ma miejsca. No chyba na tylnik trzeba układać. Albo te torby na tył.
Zrobię taki trik, mam tutaj taki przycisk.
Jeszcze gdzie pójdą te... W WeWorku dzień maczy, także moja jest maczka, tutaj Darka latka. I idziemy pogadać z koleżanką, która też akurat jest w WeWorku.
Dobrze, auto zapakowane, jedziemy teraz do domu.
Wypakować to wszystko?
Nie wiem, gdzie ja na to znajdę miejsce. Potrzebne więcej miejsca albo mniej rzeczy. Potrzebne jest mniej rzeczy.
Darek, musisz zrobić porządek w schowku. Taka jest prawda.
Tak, muszę za to wygospodarować sobie jutro dzień.
O, właśnie, dobry dzień na sprzątanie.
Jutro, zrobię to jutro. Od razu, żeby z głowy. Walizki porozdajemy, bo dużo mamy tych walizek. One zajmują mnóstwo miejsca.
Albo powkładamy walizki w walizki, też niektóre.
Ale nie, bo jest tam bardzo dużo małych walizek.
No, to włożymy w te duże, bo mamy też takie.
Ale już włożyłem w te duże małe.
A, już włożyłem.
Już pomyślałem o tym. Więc czeka nas naprawdę sporo pracy. Słuchajcie, my już w domu, dzisiaj dzień basenu, więc córka idzie na basen. Ja jestem mega, mega głodny. Gotujemy dzisiaj makaron, ten. I co? Krewetki, ale już dobrze je znacie. Szalotka, pomidor podsmażamy. Cały makaron? A co tam całe? Podsmażacie to wszystko i robimy sosik maślany. Ale z racji tego, że ja mam tutaj ziołowy zakątek, to dodamy tutaj jakieś ziółko do środka, żeby był fajny smaczek. O, fajnie pachnie. Dobra, to trzeba podrzucić. Niektóre dni takie są, że są po prostu takie turbo zamulone i o, zobaczcie, podsmażyłem tak ładnie. Jak to wam pokazać, żeby nie wypadło? Tak fajnie podsmażyłem. Teraz dodam tu krewetki. W sensie to odłożę na bok, wrzucę tam krewetki, a później wrzucę wszystko razem. Ja otworzę sobie coś do picia. Dzisiaj taki śpiący dzień, więc się energetykiem może pobudzę. Można kawką. Dobra, mam te krewety wrzucone. Dzisiaj właśnie córa jedzie na basen. Już chodzi na basen od dłuższego czasu, więc fajnie, bo się naprawdę fajnie nauczyła pływać, z czego się mega cieszę. Wakacje będzie ciepła woda nad rzeką, więc będziemy na pewno cały czas pływali. W ogóle chcę spędzić dużo czasu na działce i wykorzystać to, że mamy takie miejsce na ziemi i nie musimy gdzieś płacić, jeździć, szlajać się, tylko po prostu skorzystać z tego, co mamy blisko siebie, bo naprawdę zapewne wiele osób chciałoby mieć też takie miejsce, gdzie może odpocząć. A cieszę się, że będziemy mogli pływać, bo będziemy mogli razem pływać sobie w rzece. Mamy te fajne pontonki, które kupowaliśmy w Action. Że tutaj tak ładnie pachnie mi w kuchni.
Jakoś turbo mocno, chyba muszę sobie pateczki dwa wyciągnąć, bo czasem pachnie to mocno, więc sobie dwa pateczki wyciągam, żeby nie tak, że wiecie, wchodzę do kuchni i już od razu czuję ten zapach. Ja jestem dość przewrażliwiony na tym punkcie, bo ja bardzo mocno czuję zapachy, więc wchodzę gdzieś, czuję zapach ziół, kawy i te wszystkie nasze dyfuzory z Calmie na pewno mocno czuć. Jeśli chodzi o targi, to jutro się dowiemy. Jutro jest wielki dzień, więc ja jutro rano wstaję, od razu telefon, żeby zobaczyć, kto został wylosowany. Może się uda. Nie spodziewam, żeby nam się od razu udało. Wiecie dlaczego? Bo czytałem komentarze pod postami w targach rzeczy ładnych i nie wszystkim się udało, więc nic nie wiadomo jeszcze, nic nie wiadomo. No i tam zrobił mi program wizualizacji, mogę wam tutaj gdzieś wrzucić, jak miałyby wyglądać. To jeszcze nie jest efekt końcowy, bo czekamy na wycenę od firm stanowisk takich, żeby się fajnie zabudować, żeby to świetnie wyglądało. Bo to będą nasze pierwsze targi. Może się uda, zobaczymy. Wracam do gotowania. Ale wyszło pysznie, naprawdę.
Bardzo dobre.
O, Fluffy tutaj chciałaby zjeść coś, co?
No nie, Flafunia, nie. Masz w swojej miseczce, kochana.
Mała pływa, a my tu czekamy. Cisza.
Przyjmij plik, który ci wysyłam. Darek musi złożyć teraz rolkę.
Muszę złożyć rolkę. Woda mokra.
Co?
Zimna pewnie ta woda jest tam. Lodowata. Nienawidzę takich lodowatych basenów. Od razu tak mi się oczy otwierają. A w ogóle nażarłem się tak tego makaronu i mnie rozbolał brzuch. Mogłem tyle nie jeść, ale wiecie, człowiek łakomy chciał się nażreć.
Nażreć.
Ale przynajmniej dobre było, było warto. Było warto. Siemano. Szaleństwo palet dzisiaj. Ja w magazynie. Zamykam interes i będziemy dzisiaj pakować chyba świeczki. Chciałem wam coś szybko pokazać, bo tutaj pewnie za jakiś czas będziemy się przenosić. Ale chciałem wam pokazać, że są u nas dostępne takie zestawy prezentowe w takim pudełku z logo Calmia. One za jakiś czas będą miały takie fajne obwoluty i każdy zapach będzie miał swój kolor. Tutaj będzie taki pasek papierowy, ale nad czym jeszcze pracujemy, to dopiero będzie przed świętami. Tutaj o, położę sobie wieczko.
Dobrze zabezpieczone. I w środku w takim zestawie znajduje się świeca i dyfuzor. Dzisiaj pan jeden, Jerzy chyba miał na imię, zamówił 3 takie zestawy, bo na stronie mamy też możliwość, gdzie możecie skomponować sobie sami taki zestaw. Czyli na przykład możecie wziąć świeczkę Honeymoon i na przykład Dark Tonka. Możecie po prostu mieszać i doliczone jest oczywiście pudełko. My to wszystko fajnie pakujemy i trafia do Was taki gotowy zestaw do wręczenia na prezent. Tutaj już ostatnie 4 sztuki z prezentem dla mamy. Taki zestaw oczywiście możecie kupić dla siebie, nie musicie kupować specjalnie dla mamy, bo zapewne może mieliście już prezent, ale bardzo dużo osób kupiło taki zestaw, za co jesteśmy mega wdzięczni. W środku są 2 puszczyki, 2 biżuterie na szyjnik i bransoletka, do tego tusz nowy, brązowy i róż. Więc sporo kosmetyków. Tutaj oczywiście pokażę Wam dwie nowości, przepiękne pachną. Ja właśnie z Fresh Breeze mam patyczki zapachowe, stoją w łazience, a tutaj w salonie palimy tą świecę. Naprawdę jest mega kwiatowa, przeniesie Cię na łąkę pełną kwitnących kwiatów. Naprawdę przepiękny kwiatowy zapach. Nie mieliśmy takiego zapachu w naszym sklepie. Teraz poszukuję takiego, wiecie, dymnego, ciężkiego zapachu, ale zapewne wyjdzie w przyszłym roku. Ale jak na razie to strzelam w takie świąteczne klimaty, bo przygotowujemy się do świąt. Jak wiecie, dostaliśmy się na targi, więc jesteśmy w klimacie świątecznym. Co tam? A to z Wikinga był. <laughs> No, fajne, fajne. Fajnie, że mogę sobie przejść tutaj do magazynu i wiecie, powybierać sobie fajne rzeczy. Te wielkie świece. Zobaczcie, jakie one są ogromne. Jak moja głowa. Pięknie pachnie, 700 ml. Przepiękny zapach. Tutaj odstawiamy. Tu ostatnio chyba dwie sztuki zostały. Tutaj się już wyprzedał właśnie Bella Flora, ten kwiatowy dyfuzor. No i dzisiaj przyszła dostawa, zaraz wam pokażę, co tam w środku jest. No ale tutaj jeszcze zostało dosłownie 6 sztuk tego Fresh Breeze. Jedziemy odebrać córkę. Ja nastawiłem się, w ogóle takie zadanie dzisiaj było, żeby pójść z nią do parku i spotkać się z znajomymi, ale zaczyna naprawdę mocno padać i takie dość, że tak powiem, juicy te kropelki.
Chciałabym, żeby nie padało, bo powiem ci, że...
Już wam pokazuję.
Tak pięknie. Oby nam dynie urosły na działce. Nie mamy tam żadnej kamery, nie wiemy, co się dzieje. Może sąsiadów wyślemy w weekend, żeby zobaczyli. Slip lipa, pogoda lipa. W ogóle dzisiaj taki jestem dość zamulony.
Nie no, mam nadzieję, że zaraz to przejdzie, wiesz co?
Muszę się troszkę zboostować energią, napić się jakiejś kawy, coś zjeść dobrego. W magazynie jak zwykle fajnie, duża ekipa dzisiaj, bo różne promocje w sklepach, więc potrzebne sporo osób, jest potrzebne sporo osób do spakowania wszystkich paczek. U nas też promocja ruszyła na dyfuzory, nie wiem, jak widzicie tego vloga, ale ruszyła promocja Mama 15, która daje 15% zniżki na wszystkie dyfuzory. Jeżeli Wam się uda, to skorzystajcie z promocji, bo jest do 26 maja. I ruszamy powoli z produkcją nowych produktów do samochodu. W sumie mogę powiedzieć, do samochodu, ale jeszcze w jakiej postaci to Wam powiem, bo teraz jest proces testowania.
Tak. W sumie możesz powiedzieć. Ale jeszcze testujemy, jeszcze nie mówimy, w jakiej postaci.
Na pewno z 2 tygodnie to jeszcze potrwa. Musimy wysłać wszystkie projekty, olejki i jakby testery już widzieliśmy, ale chcę taki gotowy produkt już zobaczyć, więc nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie chcę, żeby to był jakiś drogi produkt. Myślę, że z 20-30 zł, coś w okolicy tego. No i myślę, że zestawy będą sporo tańsze, że zestaw będziecie mogli kupić z 4 sztuk za 90 zł, tak planuję.
Albo 3.
4, bo 4 zapachy będą, tak.
4 chcesz? A, w sumie racja, czyli chcesz 4 zapachy sprzedawać. No w sumie to się opłaca.
Tak. Żeby było na przykład tak, że macie 3 zapachy, jeden dostajecie gratis.
Mhm.
Tak przemyślałem. Bo ogólnie to tak zawsze jest, bo taniej mi wychodzi sprzedawać kilka produktów razem niż jeden osobno. Wiecie, chodzi o całą logistykę i wszystkie opłaty związane z pakowaniem. No, więc taniej po prostu jest, tak są zazwyczaj takie, wiecie, zestawy. Słuchajcie, na stronie też dużo sprzedało się tych testerów zapachowych i będziemy musieli doprodukować. W sumie się nie dziwię, bo możecie kupić taki zestaw i mieć wszystkie zapachy, przetestować, który Wam się spodoba. I na przykład jak chcecie później kupić, to wyciągacie sobie tester, możecie powąchać, czy akurat ten jest wasz. I tam jest zawsze aktualizowana lista tych, wiecie, bloterków, tych papierków w środku, więc jak wychodzi nowy zapach, to zawsze go znajdziecie w środku. Więc czytajcie dobrze opis, tam są wszystkie zapachy dostępne na stronie. I ostatnio pani właśnie taka pisała, że kupiła i bardzo się cieszyła, że może powąchać wszystkich zapachów, które mamy dostępne na stronie, więc to był super, super pomysł. Wpadliśmy do Digilo i bardzo mało osób jest. Jak zawsze tutaj jesteśmy, to jest po prostu Saigon, a dzisiaj jest spokojnie, więc bardzo mi się podoba. I tutaj niestety jest taki minus, że jak jest mocno słońce, na zewnątrz jest gorąco, tutaj się wszystko nagrzewa.
Dogrywam końcówkę, bo zapomniałem. Z córą spędziliśmy czas na placu zabaw ponad 3 godziny. Jeszcze znajomi wpadli, udało nam się zjeść coś dobrego. Później wróciliśmy do domu i wiecie, seans kąpielowy, bajka i do spania, więc nie było czasu, żeby dograć. I po prostu zapomnieliśmy, ale mam nadzieję, że wybaczycie. Chodzi o produkty na stronie, mam nadzieję, że udało Wam się kupić to, co chcieliście, bo kilka produktów było wyprzedanych i znaleźliście idealny prezent dla mamy, który jest już za kilka dni. Promocja nadal trwa, a ja chciałem Wam podziękować za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.